Olgierd von Everec to postać, która doskonale wpisuje się w kanon bohaterów tragicznych. I nie mam tu na myśli, że był tragicznie napisany, wręcz przeciwnie. Odnoszę się tutaj do terminu z literatury, który znaczy ni mniej, ni więcej osobę o szlacheckich korzeniach, nad której losami ciąży pewne fatum i które są z góry przesądzone. Tak w każdym razie powiedzą wam wszelakie definicje tego terminu. Dalsza ich część głosi, że nieważne jakiego wyboru taka postać dokona, to i tak ostatecznie wszystko prowadzić będzie do jej klęski i ciężko się nie zgodzić z tym, że w przypadku Olgierda właśnie tak jest. Jego historia, opowiedziana w dodatku Serca z Kamienia do gry Wiedźmin 3 Dziki Gon, jest jedną z moich ulubionych. Na dodatek jest ona nierozerwalnie związana z postacią Gauntera O'Dima, a dobrze wiem, jak bardzo lubicie o nim słuchać. Dziś postanowiłem przygotować dla Was materiał, w którym opowiem Wam o Olgierdzie. Oczywiście przedstawię jego historię, ale o wiele bardziej chciałbym skupić się na jego tragizmie, na konsekwencjach wyborów oraz na tym, czy bogactwo jest cenniejsze niż człowieczeństwo. Zapraszam. Olgierd von Everec pochodził z zacnego rodu, który niegdyś miał we władaniu spore włości w Redanii. Ród von Evereców, podobnie jak wiele innych szlacheckich rodzin, przeżywał swoje wzloty i upadki. Bogactwo to się pojawiało, to znikało. Niczym sen o potędze czy złoto w mieszku Wiedźmina po wizycie w karczmie i partyjce w Gwinta. Niemniej jednak Olgierd od najmłodszych lat był przyzwyczajony do życia w dostatku i luksusach, jakie przysługują młodym paniczom. W tych dogodnych warunkach dorastał wraz ze swoim bratem Witoldem. Potrafił czytać, jeździć konno i biegle władać szabelką, i te wszystkie umiejętności w połączeniu z dość dobrą sytuacją finansową sprawiły, że już od najmłodszych lat wraz ze swoją bandą terroryzował okolicznych mieszkańców. Jak wielu młodych szlachciców, Olgierd miał duszę romantyka. Podczas licznych podróży i zabaw poznał Iris von Bilewitz, kobietę, która miała stać się jego wielką miłością. Rodzina Iris była jednak znacznie bogatsza, a co gorsza, bardziej znana.
Na dodatek zakochany po uszy Olgierd wydawał się nie przejmować tym, że jego ród zaczynał mieć więcej problemów finansowych. Ale jak to często bywa, realia życiowe potrafią ściągnąć człowieka na ziemię szybciej niż grawitacja. Rodzina Iris nie była zachwycona perspektywą mariażu z kimś, kto bardziej pasował do roli szlacheckiego awanturnika niż przyszłego zięcia, który będzie się dobrze prezentować przy stole oraz w odpowiedni sposób zadba o przyszłość rodowego majątku. Choć Olgierd miał duszę romantyka i serce pełne marzeń, rzeczywistość okazała się nieco bardziej skomplikowana. I tak zaczęła się jego historia. Od miłości, która wydawała się być prosta i piękna, ale wkrótce okazała się przysparzać mu masę nowych problemów. To właśnie ta miłość, a raczej problemy, które z nią przyszły, wprowadziły Olgierda na ścieżkę, z której nie było już odwrotu. Prosto w ramiona Gauntera O'Dima. Ale o tym za chwilę. Na razie możemy pocieszyć się jeszcze tą bardziej niewinną stroną jego życia. Miłość miłością, ale gdy portfel robi się chudszy, zaczynają się prawdziwe problemy. Ród von Everec, choć niegdyś znaczący i wpływowy, popadał powoli w ruinę. Wszystko za sprawą nietrafionych inwestycji i marnych plonów, a co za tym wszystkim idzie, długów, które musieli zaciągać, próbując uratować się z tej sytuacji. Na domiar złego Horst Borsodi przejął długi rodziny, ale nie po to, by im pomóc, ale stał się ich wierzycielem i zażądał natychmiastowej spłaty zadłużeń. Gdy jednak to nie nastąpiło, pomimo błagań Olgierda o odrobinę więcej czasu na spłatę, ich dom został zlicytowany na aukcji, dzięki czemu Horst go zajął, wyrzucając wszystkich na bruk. Olgierd nie był w ciemię bity. Wiedział, że sytuacja robi się coraz bardziej rozpaczliwa, a jego marzenia o wspólnym życiu z ukochaną Iris mogą spełznąć na niczym, jeżeli sytuacja jego rodziny nie ulegnie poprawie. Rodzina Bilewiców, do której należała Iris, była, co tu dużo mówić, zainteresowana kimś lepszym, kto mógłby związać się z ich córką. Dokładniej mówiąc, na horyzoncie pojawił się pewien ofirski książę o imieniu Sivard. Sytuacja stawała się coraz bardziej beznadziejna. Właśnie wtedy, gdy wydawało się, że jego los został już przypieczętowany, Olgierd zdecydował się na krok, który miał zmienić jego życie na zawsze. Kiedy w desperacji spoglądasz w otchłań, czasami otchłań patrzy na ciebie. I w tym momencie na Olgierda spojrzał Gaunter O'Dim.
Kiedy wszystkie tradycyjne sposoby ratowania majątku i odzyskania szlacheckiej pozycji zawiodły, Olgierd znalazł się na skraju desperacji. Postanowił poszukać ratunku w sztukach magicznych, szczególnie w mrocznych jej odmianach. Nie zmieniło to jednak jego awanturniczego stylu życia. Jednej nocy, po bójce pod wpływem, zasiadł do stołu z tajemniczym mężczyzną. Jakby w odpowiedzi na jego rozpaczliwe myśli, w życiu Olgierda pojawił się Gaunter O'Dim, znany również jako Pan Lusterko. Gaunter szybko zorientował się, co trapi Olgierda. Wiedział o jego miłości do Iris i finansowych tarapatach. Pan Lusterko zdawał się być jedyną nadzieją. Kimś, kto nie tylko mógłby pomóc, ale wręcz odmienić los na lepsze. Olgierd, przyciśnięty do muru, zdecydował się na zawarcie paktu z Gaunterem. O'Dim obiecał spełnienie trzech życzeń Olgierda w zamian za jego duszę oraz życie kogoś, kogo ten kochał. Padło na Witolda, brata Olgierda. Nie minęło sporo czasu, bo już kolejnego dnia Witold padł martwy podczas jednego z zajazdów. A czego sobie właściwie zażyczył? Cóż, w pierwszej kolejności chciał pozbyć się swojego rywala o rękę Iris, czyli Sivarta. Ten został przemieniony w potwora, a dokładnie to w wielką ropuchę, do której wrócimy później. Kolejnym życzeniem von Evereca było bogactwo, które miało uratować jego ród przed całkowitą ruiną. Życzenie zostało spełnione. Włości von Evereców zostały odbudowane, a majątek wrócił do stanu dawnej świetności. Dla rodziny Iris taka nagła poprawa sytuacji finansowej wydawała się być znakiem, że może jednak warto zrewidować swoje poglądy na temat młodego szlachcica. Olgierd w końcu mógł poślubić ukochaną i wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Oczywiście Olgierd chciał mieć pewność, że po ślubie będzie mógł cieszyć się swoim nowo odzyskanym szczęściem przez wiele lat. Tu główną rolę gra trzecie życzenie – nieśmiertelność. Niby świetna sprawa, szczególnie dla kogoś, kto był szlachcicem, ale jak się okazuje, nieśmiertelność potrafi być bardziej przekleństwem niż błogosławieństwem. Spełniając to życzenie, Gaunter O'Dim uczynił Olgierda nie tylko nieśmiertelnym, ale również pozbawił go zdolności odczuwania emocji. To była cena, o której Olgierd nie wiedział. Teraz, choć mógł żyć wiecznie, przestał czuć radość, smutek czy miłość. Przestał być tym samym człowiekiem. W jego sercu zapanowała pustka, A to, co miało być spełnieniem marzeń, zamieniło się w koszmar. Gdy nie odczuwasz niczego, nawet największe bogactwa i miłość tracą sens. Przestają mieć wartość, której kiedyś tak bardzo pragnąłeś. Dla Iris, która liczyła na szczęśliwe życie u boku męża, ta zmiana była trudna do zaakceptowania. Mężczyzna, którego pokochała, stał się zimny i obojętny, jakby ktoś zmienił jego serce w kamień. Olgierd, mimo że starał się funkcjonować jak dawniej, z dnia na dzień tracił resztki swojego dawnego ja. Jego życie stało się dekadencką farsą, w której nieustanne poszukiwania wrażeń zastępowały prawdziwe uczucia. A to był dopiero początek jego problemów. Bo jak wiadomo, Gaunter O'Dim zawsze dba o to, żeby jego pakty przynosiły mu zyski, nawet jeśli oznacza to zniszczenie życia tych, którzy śmieli się z nim targować. W końcu uczucia do Iris wygasły, a ona nie mogła zrozumieć, co się dzieje. Z dnia na dzień jej mąż stawał się coraz bardziej odległy, obcy. Zamiast romantycznego kochanka, który potrafiłby wyznać miłość nawet w najmniej sprzyjających okolicznościach, stał się zimny i nieczuły. Dla Iris była to tragedia. W końcu poświęciła wszystko, aby być z Olgierdem, a teraz, gdy mieli być najszczęśliwszą parą w Redanii, jej mąż wydawał się nieobecnym duchem. Na domiar złego przyczynił się bezpośrednio do śmierci jej ojca. Doszło między nimi do kłótni, która eskalowała do rękoczynów. Ojciec Iris, pchnięty przez Olgierda, upadł, co spowodowało jego śmierć. Z biegiem czasu Olgierd stał się człowiekiem, który żył wyłącznie dla chwilowych przyjemności, próbując na wszelkie sposoby znaleźć coś, co choć na moment wypełniłoby pustkę w jego sercu. Zaczynał poszukiwać ekstremalnych doznań, ale żadna przygoda, żadne ryzyko nie mogło na dłużej zagłuszyć poczucia wewnętrznej martwoty. Jego życie stawało się coraz bardziej chaotyczne, a decyzje coraz bardziej desperackie, tak jakby próbował za wszelką cenę uciec od samego siebie. To zobojętnienie nie dotyczyło jedynie relacji z Iris. Zaczął otaczać się podobnymi do siebie ludźmi, buntownikami, wyrzutkami i degeneratami, dla których zasady moralne były niczym więcej niż przeszkodą w osiągnięciu celów. W ten sposób powstała jego banda. Ich działania były brutalne i nieprzewidywalne. Koniec końców Olgierd opuścił swoją żonę, pozostawiając ją pod opieką bezdusznego demona, klucznika, który od tej pory doglądał rezydencji oraz był odpowiedzialny za bezpieczeństwo swojej pani. To właśnie ta niezdolność do odczuwania czegokolwiek sprawiła, że Olgierd przestał być człowiekiem w tradycyjnym tego słowa rozumieniu. Stał się żywym dowodem na to, że nieśmiertelność bez emocji to nie życie, lecz wegetacja. Czy Olgierd miał wybór? Oczywiście, że miał. Ale czy wybrał dobrze? To już zupełnie inna kwestia, bo początkowo wydawało się, że pakt z panem Lusterko jest jedyną drogą, która może mu pomóc i choć to, że musiał kogoś poświęcić, powinno zapalić w jego głowie czerwoną lampkę, to ten postanowił to zignorować. Tak więc najwyraźniej jego desperacja, chęć odzyskania rodzinnego majątku i zdobycia ręki Iris były silniejsze niż zdrowy rozsądek. Wydaje się, że Olgierd przestał zważać na to, jakie konsekwencje mają jego działania. Dla niego wszystko było już teraz grą, w której stawką było przezwyciężenie swojej własnej obojętności. W miarę jak życie Olgierda stawało się coraz bardziej chaotyczne, jego działania nabierały coraz bardziej autodestrukcyjnego charakteru. Organizował pojedynki, atakował przeciwników, jakby chciał udowodnić sobie, że jeszcze jest zdolny coś poczuć, choćby adrenalinę czy ból, które na krótką chwilę mogły przynieść złudne uczucie życia. Paradoksalnie, im bardziej Olgierd uciekał od tej pustki, tym bardziej się w nią zagłębiał. Ten styl życia, nieustające poszukiwanie nowych wrażeń i ignorowanie odpowiedzialności wobec innych tylko potęgowały poczucie beznadziei. Był nieśmiertelny, ale równocześnie bardziej martwy niż kiedykolwiek. Koniec końców Iris również zaczęła oddalać się od rzeczywistości. Coraz częściej wpadała w melancholię. Jej cierpienie przerodziło się w coś głębszego, w rodzaj duchowego osamotnienia, które powoli wyniszczało jej ciało i duszę. Każdy kolejny dzień przynosił jej więcej bólu, a jedynym pocieszeniem było malowanie obrazów, na których próbowała zatrzymać chwilę szczęścia, które dawno minęły. Śmierć Iris była ogromnym ciosem dla Olgierda, nawet jeśli początkowo wydawało się, że nie odczuł on żadnej straty. Być może jego serce nadal było zdolne do odczuwania bólu, ale świadomość, że jego żona odeszła na zawsze, pozostawiła w nim pustkę, której nawet jego nieśmiertelność nie była w stanie wypełnić. W pewien sposób śmierć Iris symbolizowała kres wszelkich nadziei, które miał kiedyś Olgierd.
To, co było szczególnie tragiczne, to fakt, że duch Iris nie mógł zaznać spokoju po śmierci. Pozostała uwięziona w świecie żywych, związana z posiadłością i portretem Olgierda, który stał się centrum jej niespokojnej egzystencji. Jej duch, cierpiący i zagubiony, błąkał się po opuszczonym domu. Losy Olgierda krzyżują się z Geraltem z Rivii, kiedy Wiedźmin podejmuje się wykonania zlecenia na zabicie potwora w kanałach Oxenfurtu. Olgierd zdradza Geraltowi szczegóły dotyczące zadania. Zataja jednak fakt, że potworem jest ofirski książę, ten sam, za którego niegdyś Iris miała wyjść, a klątwa jest jego sprawką. Geraltowi pomaga medyczka Shani, którą spotyka w kanałach, a zadanie prowadzi ich do walki z bestią, która okazuje się być przeklętym księciem Ofiru, o którym mówiłem wcześniej. Po pokonaniu potwora Geralt zostaje schwytany przez żołnierzy z Ofiru i trafia na zmierzający tam statek, ale dzięki interwencji Gauntera unika egzekucji, zgadzając się na pomoc tajemniczemu jegomościowi w zamian za wolność. Statek rozbija się podczas sztormu, a Geralt, wyrzucony na brzeg, ponownie trafia w łapy ofirskich żołnierzy. Tym razem jednak dzięki swym umiejętnościom pokonuje ich i odzyskuje wolność. Wraca do posiadłości, gdzie rezydował Olgierd i znajduje ją w ogniu, co jest wynikiem chaosu wywołanego przez samego Olgierda i jego bandę. To właśnie wtedy Olgierd ujawnia, że jest nieśmiertelny. Gdy zostaje pozbawiony głowy, reszta jego ciała nic sobie z tego nie robi, a on sam śmieje się z zaskoczonego Wiedźmina. Gaunter O'Dim pojawia się wkrótce po tym, by przypomnieć o warunkach ich paktu. Otóż Olgierd zabezpieczył się w pewien sposób przed odebraniem mu duszy przez O'Dima. Po spełnieniu życzeń miał kolejne trzy, jednakże te nie mogły zostać spełnione przez pana Lusterko. Dodatkowo, jeżeli komuś udałoby się spełnić trzy życzenia, to Olgierd i O'Dim mieli się jeszcze spotkać na Księżycu. I choć brzmi to dość sprytnie i tak jakby Olgierd przechytrzył O'Dima, to wkrótce przekonacie się, że pozostawił w swoich warunkach sporo niedopowiedzeń. Geralt koniec końców w ramach paktu musi spełnić trzy życzenia von Evereca. Po pierwsze, Olgierd żąda od Geralta, by zdobył dom Borsodiego, co okazuje się być bardziej metaforą niż dosłownym żądaniem. Domem okazuje się skrzynia zawierająca testament Maksymiliana Borsodiego, który zawiera klauzulę mogącą zrujnować rodzinę Borsodich. Olgierd chce się w ten sposób zemścić. Drugim życzeniem Olgierda jest sprawienie, by jego brat Witold przeżył najlepszy dzień w swoim życiu, mimo że ten od dawna nie żyje. Geralt przy wsparciu Gauntera O'Dima używa krwi Olgierda do przyzwania ducha Witolda, który na jeden dzień przejmuje ciało Wiedźmina. W ten sposób brat Olgierda może cieszyć się życiem, bawić się na weselu i doświadczać radości, których nie zaznał. Trzecie życzenie okazuje się najtrudniejsze do spełnienia. Róża, którą Olgierd wręczył Iris przed swoim odejściem, już dawno zwiędła, a sama Iris nie żyje, ale jej dusza pozostała uwięziona w posiadłości von Evereców, gdzie zmieniła się w potężnego upiora. Jej żal i smutek były tak silne, że stworzyła własny świat w obrazach, które malowała. Geralt musi go przemierzyć, konfrontując się z lękami Iris i wspomnieniami jej życia z Olgierdem, które ukazują, jak mężczyzna stopniowo stawał się obojętny i bezduszny. Geraltowi udaje się zdobyć różę jako dowód spełnienia trzeciego życzenia. Wracając do karczmy Alchemia, w której to zwykle przebywał Everec, zastaje jednego z jego ludzi oraz Gauntera O'Dima. Pan Lusterko mówi Wiedźminowi, aby ściągnął Evereca do świątyni Lilvani i tam przekazał mu różę. Ale dlaczego akurat tam? Tutaj na jaw wychodzi spryt O'Dima i jego umiejętność wykorzystywania niedopowiedzeń. Kiedy Olgierd pojawia się w świątyni, zjawił się tam również O'Dim. Okazało się, że parkiet świątynny był mozaiką w kształcie księżyca. Olgierd nie precyzuje w umowie, o jaki księżyc chodzi, czym sam zastawił na siebie pułapkę. Tutaj Wiedźmin staje przed wyborem. Pozwolić O'Dimowi zabrać Olgierda lub spróbować przechytrzyć pana Lusterko i uratować go przed losem gorszym niż śmierć. Jeśli Geralt zdecyduje się stanąć w obronie Olgierda, musi rozwiązać zagadkę pana Lusterko w jego wymiarze. Jeśli Geraltowi uda się znaleźć rozwiązanie, Gaunter O'Dim zostaje pokonany, a Olgierd odzyskuje swoje człowieczeństwo i może zacząć życie na nowo. Jednakże w przypadku porażki Białowłosego to obydwoje zginą. Kiedy zdecydujemy się oddać Olgierda dobrowolnie, Gaunter skaże go na cierpienie, a nam pozwoli wybrać jakąś nagrodę. Historia Olgierda von Evereca stawia przed graczem pytania o to, co czyni nas ludźmi i jaką cenę jesteśmy w stanie zapłacić za spełnienie naszych pragnień. Olgierd, który na początku był człowiekiem posiadającym uczucia i ambicje, aby odzyskać bogactwo i ukochaną, zgodził się zawrzeć pakt z samym diabłem, co poskutkowało tym, że stopniowo tracił swoją duszę w pogoni za niemożliwym do osiągnięcia szczęściem. Sama postać Gauntera w tym konkretnym przypadku, ale i nie tylko, jest przypomnieniem, że czasami największym zagrożeniem dla człowieka nie jest zewnętrzna siła, lecz jego własne pragnienia.
W grze taką dodatkową zagadką do rozwiązania, jaką otrzymujemy, jest pytanie o naturę wyborów, które podejmujemy i ich długofalowe skutki. Historia Olgierda von Evereca to również opowieść o stracie i żalu. Miłość do Iris, która doprowadziła go do zawarcia paktu z panem Lusterko, okazała się katalizatorem jego zguby. Jego los przypomina, że nawet najczystsze pragnienia mogą zostać skażone, jeśli są realizowane za pomocą niewłaściwych środków. Opowieść ta każe zastanowić się, jak wielką wartość mają emocje, uczucia i człowieczeństwo. Rzeczy, które Olgierd stracił, choć posiadał bogactwo i nieśmiertelność. Na dziś to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale.